Jeżeli popatrzymy się na te efekty zdrowotne narażenia na wysokie poziomy zanieczyszczenia, mamy do czynienia z dwojakiego rodzaju efektami. Efektami krótkoterminowego narażenia i długoterminowego narażenia. W pierwszej prezentacji była mowa o tym krótkoterminowym narażeniu, natomiast istnieje też długoterminowe narażenie związane z większą zapadalnością na przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Mamy plagę w Polsce. Zapadalnością na nowotwory i cały szereg innych chorób. I bardzo ciężko jest wyceni-, wycenić koszty związane z chorobami. Niektórych kosztów też się nie da wycenić albo bardzo ciężko jest wycenić. Jak przykładowo, jak możemy oszacować koszt tych czterdziestu pięciu tysięcy przedwczesnych zgonów w skali kraju, z którymi mamy do czynienia z powodu zanieczyszczenia powietrza w Polsce. To jest bardzo ciężka sprawa. Ale wiemy, że są też koszty, który, które jest ciężko szacować. Przykładowo badania prowadzone przez zespół profesora Jędrychowskiego w Małopolsce na kohorcie trzystu kobiet pokazywały, jakie są konsekwencje narażenia kobiet w ciąży na wysoki poziom pyłu zanieczyszczonego, wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych i okazało się, że te kobiety, które, y, mia-, których ciąża przypadała głównie na ten sezon grzewczy, rodziły dzieci, które są lżejsze, y, krótsze i z mniejszym obwodem głowy, co w długim okresie czasu tłumacz przekładało się na niższy iloraz inteligencji. To jest poważne. Dwa, dwa osiem, y, y, punkta, y, ubytków w ilorazie inteligencji spowodowany zanieczyszczeniem, y, powietrza. To były badania, które były prowadzone od dawna, one były publikowane w prestiżowych, recenzowanych czasopismach medycznych. Jak prezentowałem je w Sejmie jeszcze, już od, przy, pokazuję je politykom od dawien dawna, to na początku one wywołują taki uśmiech na twarzy. Uśmiech, no bo co, co to jest? Natomiast my mamy do czynienia naprawdę z poważnym problemem, z którym musimy sobie jakoś poradzić, właśnie też po to, żeby chronić nasze zdrowie, życie. Natomiast to, to co powiedział Łukasz, to, to się nam najzwyczajniej w świecie opłaci. To nam się opłaci w postaci zmniejszonych kosztów, które ponosimy w, jako podatnicy w ramach Narodowego Systemu Zdrowia na leczenia tych długo przewlekłych chorób, tych krótkoterminowych hospitalizacji i tak dalej. Natomiast ja chciałem przejść do mojej prezentacji, w której y, zadam jedno jedyne pytanie, a mianowicie jak my możemy sobie poradzić z problemem niskiej emisji. Problem niskiej emisji to jest e, bolączka Polski. To jest niska emisja, jest głównym źródłem zanieczyszczenia powietrza w Polsce, pyłem zawieszonym, wielopierścieniowymi węglowodorami aromatycznymi, takimi chociażby jak benzoalfapiren, który jest dobrze o, rozpoznany i monitorowany.
I jak możemy rozwiązać ten problem? I teraz powiem rozwiązać, a nie rozwiązywać, bo my od dwudziestu lat rozwiązujemy ten problem, ale efektów nie ma. Dotychczasowe programy ochrony powietrza realizowane w województwach polskich nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Więc pytanie dlaczego? Więc jak możemy ten problem rozwiązać? I ja mówiąc o tym problemie niskiej emisji tylko chciałem pokazać. Chcielibyśmy, żeby takie widoki zniknęły z krajobrazu polskiego i chcielibyśmy, żeby Polska nie wyglądała tak jak na tej mapie. Mapie, która została opublikowana tydzień temu przez Europejską Agencję Środowiska, która pokazuje stężenie benzoalfapirenu w powietrzu w Polsce, gdzie Polska jest absolutnie czerwoną plamą na mapie Europy. I jeszcze jedno Państwu powiem. Ta wartość dopuszczalna benzoalfapirenu, ona jest, wynosi w tej chwili jeden nanogram na metr sześcienny średniorocznie. jeden nanogram na metr sześcienny. My w Polsce średnio mamy... Gdzie jest laser? Czy jest główny? Może my średnio w Polsce mamy... A dobra, jak nie ma. A,
Jest, jest,
aha. My średnio w Polsce mamy ponad sześć nanogramów. sześć nanogramów. Tutaj w, w Unii Europejskiej stężenie wynosi grubo poniżej jednego nanograma. zero przecinek trzy, zero przecinek pięć, zero przecinek siedem. Jak się zbliża do zero przecinek osiem, tak jak tutaj na południu, na północy, na północy, na północy Włoch, wtedy, wtedy już jest to wykropkowane na czerwono. Jeżeli Europejska Agencja Środowiska wzięłaby tą czerwoną wartość, przesunęła nie tutaj powyżej półtora nanograma, tylko daliby na przykład dwa i pół, trzy nanogramy, to te czerwone plamy by zniknęły, a zostałaby Polska. Przykładowo stężenie benzoalfapirenu w Krakowie jest rzędu powiedzmy siedem osiem nanogramów, a Suchej Beskidzkiej, mała miejscowość, osiemnaście. Nowy Sącz również średniorocznie osiemnaście.
Średniorocznie mówimy, tak?
Tak, no to, to się z roku na rok róż, różni od zależności od sezonu grzewczego. To jest ta skala problemu, z którą a, borykamy się i to jest niska emisja. Jak ktoś mi powiedział, bo my w Krakowie też niektórzy mówią, no ale tutaj też transport się dokłada. Tylko proszę Państwa, transport, <laughs> udział transportu w benzoalfapirenie jest naprawdę niewielki. Jeżeli my mamy stężenie rzędu osiemnastu nanogramów w Suchej Beskidzkiej, to nie jest transport, który powoduje to zanieczyszczenie, tylko niska emisja. To są niskie temperatury spalania paliw stałych, węgla, drewna i to tego, co pani, co pani inspektor powiedziała, czyli odpadów, które są równorzędnym paliwem w Polsce. I teraz przechodząc do...
Przepraszam, na wschód od, na wschód od Polski to jest minus pięć nanogramów, to tak mało.
Yy, nie mamy... Yy, <laughs> Nie ma, nie ma, nie, nie ma danych, podobnie jak, także no, nie wiemy, jak wygląda stężenie, natomiast mogę jedynie zgadnąć, że jeżeli pan pojedzie tutaj gdzieś w Rosji i nie ma pan zaludnienia, to tam będzie <laughs> dobrze. Nie wiem, jak wygląda stężenie benzoalfapirenu w dużych miastach w Rosji, na przykład w Petersburgu czy w Moskwie. I teraz pytanie o rozwiązania. I ja wiem, że tych a warunków, które muszą być spełnione, żebyśmy rozwiązali skutecznie problem niskiej emisji, jest wiele, a ja się, ale ja się skoncentruję tylko i wyłącznie na kilku aspektach. To jest y, kilku rzeczach, bez których my na pewno nie rozwiążemy problemu niskiej emisji, więc nie będę miał pełnego katalogu, natomiast wybrałem te y, rzeczy, bez których z pewnością tego problemu nie rozwiążemy. I w moim głębokim przekonaniu kluczem do rozwiązania problemu niskiej emisji jest regulacja. W Polsce brakuje regulacji od wielu lat. Jakich regulacji? Brakuje norm jakości węgla, brakuje standardów emisyjnych dla tych kotłów, które Państwu pokazywałem wcześniej, które są głównym źródłem właśnie emisji pyłu benzoalfapirenu. I druga rzecz, regulacji powinny towarzyszyć instrumenty wsparcia, czyli finansowanie tych programów ograniczenia niskiej emisji, dotacje do wymiany kotłów, ale nie tylko do wymiany kotłów, również dotacje wspierające termomodernizację budynków, w tym również budynków mieszkalnych, ponieważ sama wymiana kotła nie wystarczy. Co z tego, że my wymienimy kocioł węglowy stary na nowy kocioł węglowy piątej klasy w niedocieplonym budynku. Wymienimy kocioł powiedzmy o mocy dwudziestu kilowatów na kocioł o mocy dwudziestu kilowatów również, tylko że już ten mniej emisyjny. Za parę lat ktoś się zdecyduje jednak na ocieplenie tego domu. Moc kotła jest przewymiarowana, emisje są wtedy wyższe, bo jedzie na pół gwizdka. Także my, jeżeli chcemy podejść do tego w sposób sensowny, musimy patrzeć się nie tylko na źródło, ale również na skorupę budynku. I problem z tymi programami, które dotychczas funkcjonowały, czyli K F K, środki wojewódzkich funduszy ochrony środowiska, jest taki, że one pomijały kwestię termomodernizacji budynków, budynków mieszkalnych, domów jednorodzinnych. I o ile mieliśmy instrumenty, które wspierały termomodernizację budynków użyteczności publicznej, budynków wielomieszkaniowych, o tyle domy jednorodzinne zostały pozostawione, omijane były szeroki, szerokim łukiem. I jeżeli popatrzymy się na naszych sąsiadów południowych, Czesi, Słowacy, oni mają instrumenty, które wspierają, dotują termomodernizację Budynków mieszkalnych. Mało tego, oni wyliczyli, że im się to opłaca najzwyczajniej. Każde euro zainwestowane w taki instrument dotacyjny wraca do budżetu państwa. W jaki sposób? Tu jest mechanizm dosyć prosty, a mianowicie eliminują szarą strefę. Jeżeli ktoś może pozyskać dofinansowanie na docieplenie domu rzędu dwudziestu pięciu do trzydziestu procent, on musi, żeby uzyskać zwrot tego i uzyskać tą dotację, on musi pokazać rachunek. Do tej pory wszystko, cała ta strefa funkcjonuje generalnie rzecz biorąc w oparciu o y, obieg poza, pozafakturowy, czyli omija fiskusa szerokim łukiem. A tutaj nagle, jeżeli ktoś chce skorzystać z tego programu, musi mieć fakturę, czyli te pieniądze z podatków zasilają budżet państwa. Niemcy to samo wyliczyli, że im się te programy opłacają najzwyczajniej w świecie, czyli generują przychody do budżetu państwa. I teraz koncentrując się na tych kluczowych regulacjach, których w Polsce od lat brakuje. Normy jakości węgla, a właściwie nie tylko węgla, paliw stałych. Proszę Państwa, my jesteśmy chyba jedynym krajem w Europie, gdzie odpad węglowy jest dopuszczony do obrotu i sprzedawany do sektora gospodarstw domowych. Ja jeszcze raz podkreślę, do sektora gos- gospodarstw domowych, ponieważ energetyka czy przemysł mogą spalać gorszej jakości węgiel, dlatego że mają elektrofiltry, instalacje do odsiarczania spalin. A w Polsce hulaj dusza piekła nie ma, najgorszy gatunkowo węgiel sprzedawany jest właśnie do, do polskich domów. Norm jakości węgla nie było. Mało tego, węgiel brunatny, tu Państwo widzą, to jest zdjęcie w supermarkecie zrobione, on w polskim prawie w ogóle nie jest traktowany jako paliwo stałe. Można go, y, można nim handlować, y, kupić go w supermarketach, na składach.
To był tylko węgiel brunatny, to może.
Gdyby, no są jeszcze miały, muły, flotokoncentraty, yy, ekogroszki o nieokreślonych parametrach, o czym za chwilę będę mówił. Ale być może zamiast nadmiernej ilości komentarzy, ja tylko przytoczę raport Najwyższej Izby Kontroli, a właściwie jego y, konkluzję kontroli prowadzonej w dwa tysiące pierwszym roku, gdzie Najwyższa Izba Kontroli wskazała, że potężnym zaniedbaniem ministra gospodarki jest to, że nie określił wartości granicznych dotyczących między innymi siarki, popiołów węglu wprowadzanym do obiegu handlowego dla odbiorców indywidualnych, a tym samym nie przyczynił się do ograniczenia niskiej emisji, czyli do poprawy jakości powietrza w okresie grzewczym. Mamy rok dwa tysiące piętnasty i norm jakości węgla Jak nie było, tak nie ma. I nie będzie. Najprawdopodobniej nie będzie. Był projekt rozporządzenia, który był dyskutowany szeroko w zeszłym roku i oczywiście bardzo była duża opozycja. Duża część polskich kopalń powiedziała, absolutnie żadnych norm nie chcemy, norm ma nie być. My mówimy, że my potrzebujemy tych norm jakości węgla po to, żeby chronić nasze zdrowie i nasze, nasze życie. Było y, dużo szarpania wokół tego projektu. Najpierw stwierdzono, że ta ustawa o uregulowanie norm jakości węgla jest w Polsce potrzebna po to, żeby chronić polskie kopalnie przed zalewem brudnego węgla. Tylko problem polega na tym, że muł węglowy jest wytwarzany głównie w Polsce, bo tego się nie opłaca wozić i spalany w kilku województwach, głównie na południu Polski. To jest muł węglowy, który trafia do państwa, do, na Dolny Śląsk, na Śląsk, do, do Małopolski. I mało tego, ten muł węglowy nie jest kupowany przez energetykę, bo energetyka tym nie jest zainteresowana, bo on jest niskokaloryczny, wilgotny, więc rynek zbytu jest taki, jak widzieliśmy na tym pierwszym, pierwszym obrazku. O tej historii rozporządzenia Państwu nie będę opowiadał, natomiast końcowa wersja rozporządzenia, czy projektu rozporządzenia, która trafiła dwa miesiące, nie, kilka miesięcy temu do Komisji Europejskiej, ona nie była idealna, ale była już, a, można powiedzieć, ona eliminowała te najgorsze gatunki węgla. Ona zakładała, że z obrotu handlowego właśnie do gospodarstw domowych zniknie muł węglowy, flotokoncentraty i że zostaną określone minimalne, to ma zasadnicze znaczenie, minimalne parametry jakości w zakresie zawartości popiołu, siarki yy, i wilgotności też, dokładnie. I teraz tego rozporządzenia nie ma, ono nie zostało podpisane i najprawdopodobniej rozporządzenia nie będzie. Yy, Druga rzecz, której nie ma w Polsce i od wielu lat się tego nie możemy doczekać, to są normy jakości, normy dla kotłów, standardy emisyjne dla tych urządzeń domowych, w których sprzedaje się, w których spala się paliwa stałe. Jaką my mamy sytuację? Diagnoza jest taka. siedemdziesiąt procent domów jednorodzinnych w Polsce opalanych jest, ogrzewanych jest za pomocą kotłów na paliwa stałe. W przeważającej mierze to są te tak zwane kopciuchy, śmieciuchy, czyli kotły, yy, kotły z ręcznym za, załadunkiem niespełniającym minimalnych standardów emisyjnych. My mamy pięć i pół miliona domów jednorodzinnych w Polsce, czyli około trzy i pół miliona właśnie takich, takich trucicieli. Druga rzecz, W Polsce też nie ma żadnych standardów emisyjnych dla kotłów, które trafiają na rynek. Dlatego my mamy przyrost niskiej emisji. Co roku, według sprzedawców kotłów węglowych, sto pięćdziesiąt tysięcy takich kopciuchów sprzedaje się do polskich gospodarstw domowych. Ja ostatnio e, zrobiłem taki szacunek e, dla województwa małopolskiego. W województwie małopolskim w ramach programów ograniczenia niskiej emisji w roku dwa tysiące czternastym zlikwidowano około trzech tysięcy niskosprawnych kotłów węglowych. Wymieniono je na nowoczesne kotły albo na kotły gazowe. Około trzech tysięcy. W tym samym czasie w Małopolsce sprzedano około trzynastu tysięcy kopciuchów. Taki kopciuch, jak się instaluje go dzisiaj w domu, to nie, nie na rok, nie na dwa, tylko instaluje się go na piętnaście dwadzieścia lat. My pogłębiamy problem niskiej emisji, dlatego że brakuje regulacji. I jak sobie z tym poradzili na przykład nasi południowi sąsiedzi, którzy w przeciwieństwie do nas mają jakąś strategię. Poradzili sobie w, w ten sposób, że od zeszłego roku tam nie można sprzedawać tych kotłów, które nie spełniają standardów emisyjnych. Taki kopciuch, o którym mówię, typowy, emituje około ponad czterysta miligramów na metr sześcienny pyłu. Taki typowy, o, może to być więcej, może to być nawet pięćset, sześćset i tak dalej. To jest typowy kopciuch. W Czechach i, i takie kopciuchy się dalej na polskim rynku sprzedaje. W Czechach od zeszłego roku y, rząd określił, że nie może być sprzedawany kocioł, który nie spełnia wymagań emisyjnych co najmniej klasy trzeciej, czyli sto dwadzieścia pięć miligramów. sto dwadzieścia pięć miligramów, ale już od przyszłego roku to będzie zaostrzone tam do sześćdziesięciu miligramów. Oni, a od dwa tysiące dwudziestego będą już w Unii Europejskiej obowiązywać jednolite normy, które również w Polsce będą musiały być spełnione. Natomiast my do tego czasu, do tego dwa tysiące dwudziestego roku zalejemy polskie gospodarstwa doda- kilk, ilością kilkuset tysięczną właśnie takich, takich kopciuchów, które na wiele lat będą nas truły. I dlatego tak fundamentalnie ważną kwestią jest określenie norm y, tych kotłów i w ogóle urządzeń, które są sprzedawane. Państwo jak pójdą sobie do Castoramy, do Leroy Merlin, zobaczą Państwo na hali są wystawione y, kotły, ogrzewacze pomieszczeń, kominki. Żaden z tych kominków, naprawdę żaden z tych kominków nie byłby w sprzedaży w Austrii, w Niemczech, Bo, bo nie spełniłby norm w zakresie emisyjności pyłu. W Polsce nie obowiązuje żadna norma w zakresie pyłu. Żadna. Więc staliśmy się śmietnikiem też dla tych urządzeń. Co ciekawe, tak naprawdę polska branża kotlarska, jeżeli chodzi o kotły, jest największą w Europie i ona może produkować kotły niskoemisyjne, dobrej jako-, dobrej jakości, tylko znowu oni będą się zachowywać tak, jak regulacje tego będą wymagały. Jeżeli będzie popyt na kopciuchy i śmieciuchy, to oni będą sp-, sprzedawać te kopciuchy i śmieciuchy. I teraz y, druga y, istotna kwestia jest, jest taka, że w Czechach przyjęto jeszcze drugie rozwiązanie. Nie sprzedajemy kopciuchów, czyli systemowo rozwiązamy, rozwiązujemy problem, ale również określamy standard emisyjny. Na rok dwa tysiące dwudziesty drugi określono go, że wszystkie kotły w domach czeskich od dwa tysiące dwudziestego drugiego będą musiały spełniać co najmniej standard klasy trzeciej, czyli sto dwadzieścia pięć miligramów na metr sześcienny. Ale tworząc programy dofinansowania, oni już nie dają dofinansowania na kocioł klasy trzeciej, tylko na kocioł klasy, klasy piątej. Więc widać, że oni mają jakąś strategię, którą realizują. My w ogóle nawet nie jesteśmy na początku drogi, bo nie mamy regulacji. I teraz, i teraz jest rzecz zasadnicza. Wracamy do, z powrotem do tych norm jakości węgla, których nie ma w Polsce. Żeby z takiego kotła węglowego uzyskać emisyjność, która jest podana, badana laboratoryjnie, musi być spełnionych co najmniej kilka warunków, a z pewnością jest to samo urządzenie, a z drugiej strony paliwo, jakie wkładamy do tego urządzenia. I y, wiemy, że kocioł piątej klasy, żeby był kotłem piątej klasy, musi stosować tak zwane paliwo kwalifikowalne, które ma zawartość popiołu mniejszą niż sześć procent, które ma udział podziarna poniżej pięciu milimetrów, nie większy niż pięć procent, które ma zawartość wilgoci nie większą niż piętnaście procent. Nie ma w Polsce definicji paliwa kwalifikowalnego. Ekogroszek praktycznie to jest nazwa handlowa, nic, nic to określenie nie oznacza. Więc my możemy wrzucić ekogroszek do takiego kotła, ekogroszek, który nie trzyma tych parametrów i wtedy ten kocioł nie ma już emisyjności piątej klasy, prawda? Tak jak to tu było pokazane, czyli piąta klasa, czyli czterdzieści miligramów na metr sześcienny, tylko ma emisyjność dwa, a może trzy razy, trzy razy wyższą.
Andrzeju, powoli się zbliżasz do...
Ja mam ostatni slajd.
I teraz na sam koniec chciałem powiedzieć najważniejszą rzecz, a mianowicie samorząd województwa niedawno uzyskał nowe narzędzie do walki z niską emisją. I to jest jedyne skuteczne narzędzie, które może być w tej chwili wykorzystywane w przypadku y, braku norm jakości węgla, norm regulacji emisyjnych dla kotłów sprzedawanych, ale to narzędzie naprawdę, jeżeli województwa i jeżeli sejmiki zaczną je stosować, może y, doprowadzić do tego, że będziemy w perspektywie kilku, kilkunastu lat oddychać dużo czystszym powietrzem. A mianowicie w tej chwili po nowelizacji prawa ochrony środowiska Sejmik Wojewódzki może określić wymagania emisyjne wobec tych domowych kotłów, wobec kotłów małej mocy. Może też wprowadzać zakazy stosowania paliw stałych. Do tej pory y, można było zrobić tylko to, co Kraków próbował wcześniej zrobić, czyli wprowadzić zakaz stosowania paliw stałych, ale nie można było określać wymagań emisyjnych. I teraz, jeżeli Sejmik Wojewódzki realizowałby jakąś długofalową strategię w ramach programu ochrony powietrza, do czego jest obowiązany, mógłby określić taki horyzont czasowy. Powiedzmy, to już jest decyzja oczywiście polityczna. Od załóżmy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak jak to Czesi uczynili, wszystkie na terenie naszego województwa y, y, kotły domowe, instalacje małej mocy muszą spełniać określony standard emisyjny. I to jest możliwe. To jest możliwe, na to też będą środki finans-, finansowe i tylko i wyłącznie takie podejście da nam gwarancję, że nie będziemy mieli takiej sytuacji, że z jednej strony likwidujemy emisję, wywalając na to grube miliony publicznych pieniędzy, a z drugiej strony przybywa nam gdzie indziej, bo nie mamy kontroli nad, nad całym ty, ty, tym zasobem. I w moim przekonaniu, i tak jak obserwuję, bo mieliśmy tą przyjemność aktywnie uczestniczyć w procesie przyjmowania, w procesie pracy nad ustawą antysmogową, widzę w tej chwili, że wśród samorządów na terenie województwa małopolskiego, województwa śląskiego rośnie zrozumienie, czym jest ta ustawa. Bo do tej pory, jak jeździłem, spotykałem się z wójtami, burmistrzami, słyszałem jedno: a ta ustawa to chodzi o zakaz palenia węglem. Nie, ta ustawa właśnie daje zupełnie nowe narzędzie. Ona umożliwi określenie właśnie standardów emisyjnych, docelowych standardów emisyjnych. To nie może, to nie będzie się działo z dnia na dzień. My musimy dać ten horyzont czasowy. Musimy też tworzyć instrumenty finansowe. Dobrze, dziękuję ba- bardzo Państwu. Na sam koniec chciałem tylko pokazać, to jest zdjęcie, które wykonaliśmy dwa tygodnie temu.
Około, około tysiąca krakowian wyszło na rynek właśnie o to, żeby zaapelować do Sejmiku Wojewódzkiego,
Ratu-, ratujcie nasze dusze, tak?
między innymi po to, żeby wprowadzono normy emisyjne na terenie województwa małopolskiego. Także dziękuję.
Dziękuję. Znaczy jest pewien plus, jeśli chodzi o te rozwiązania dotyczące klas, dlatego że na ostatnim posiedzeniu Komitetu Monitorującego Regionalnego Programu Operacyjnego w poniedziałek e, e, przeszło kryterium, które będzie dopuszczało dofinansowywanie kotłów akurat na biomasę, bo tam jest wspierane O Z E, które będą spełniały piątą klasę emisyjności. Czyli widać, że, że pewne rozwiązania w tą stronę już idą. Mamy też dzisiaj na sali już Paweł Karpiński z Urzędu Marszałkowskiego przyszedł. Po przerwie będziemy mieli okazję do takiego trochę pracy warsztatowej, które z jednej strony chcielibyśmy się tym wątkiem zająć właśnie, w jaki sposób skorzystać z tych rozwiązań, które w tej chwili mamy. Być może w jakiś sposób też pewne rozwiązania lobbować. Prezydent Dutkiewicz deklarował, że jako przedstawiciel czy uczestnik Unii Miast Polskich, tak, czy tam, że może być jakiś taki ruch w stronę też parlamentu czy ministerstwa. Tych rozwiązań oczywiście jest, jest możliwych więcej, dlatego zachęcam Państwa do, do pozostania, bo chcielibyśmy też w ten sposób popracować, żeby popracować nad pewnymi rozwiązaniami, które też w odpowiedzi na to zaproszenie prezydenta Dutkiewicza, że program jeszcze nie jest, ten tydzień temu ogłoszony, nie jest jeszcze zamknięty, że może byśmy jakieś uwagi do tego zgłosili.